Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sorbet z malin. Mam tutaj czterdzieści deko malin. Opłukałam na sitku pod bieżącą wodą, osuszyłam. Trzy łyżki miodu i pół cytryny. I to należy zmiksować. Masę już mamy zmiksowaną. Przekładamy do pojemnika i dajemy do zamrażarki na dwie godziny. Sorbet mieszamy widelcem. Idealny na upalne dni. Polecam sorbet dla dzieci, zdrowy. Sorbet wędruje do zamrażarki na dwie godziny. I tak oto wygląda sorbet z malin. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.